Siemanko, dzisiaj zajmiemy się Nmapem, czyli graficzną nakładką na Nmapa. O to pytaliście najczęściej w ostatnim czasie, dlatego też tym się zajmiemy. Pokażę Ci, jak opanować skanowanie sieci i zacząć audyt i testy penetracyjne za pomocą prostego i przyjaznego narzędzia, jakim jest niewątpliwie Zenmap, bo to jest po prostu nakładka graficzna na popularny nmap. Zatem ja już nie przedłużam, przystępujemy do działania.
W trakcie ostatnich warsztatów Zenmapa często pytaliście się o nakładkę graficzną, czyli w tym przypadku Zenmap. I Zenmap możemy sobie zainstalować zarówno na Windowsie, jak i na każdym systemie operacyjnym spod znaku Linuxa, oczywiście w wersji graficznej, bo o tym będziemy rozmawiali. Natomiast jeżeli chodzi o Kali Linuxa, którego tu widzisz w tle, no to można powiedzieć, że to jest już zainstalowane z automatu. Klikamy sobie tą ikonkę, następnie wyszukujemy aplikację Zenmap, Zenmap klasyczny, albo właściwie nie klasyczny, tylko Zenmap z mniejszymi uprawnieniami, albo Zenmap z rootem. Zatem odpalamy to, wprowadzamy hasełko na roota. Dlaczego to robimy? Dlatego, że odpalając skanowanie z rootem mamy zdecydowanie lepsze i bardziej szczegółowe wyniki skanowania, niż jakbyśmy odpalili skanowanie z użytkownikiem z mniejszymi uprawnieniami. I teraz mamy coś takiego. Tutaj już możemy działać, natomiast gdyby się okazało, że masz Windowsa, to oczywiście po prostu wchodzisz na stronę Zenmapa i odpalasz sobie instalkę. Zenmapa bez problemu znajdziemy w Google. To anulujemy, OK. I teraz jeżeli chodzi o Zenmapa, no to skorzystajmy z witryny nmap, bo Zenmap to jest po prostu graficzna nakładka na Nmapa dostępna z poziomu witryny Nmapa. Dokładnie taki link i w tym miejscu możemy sobie pobrać tą aplikację. Dokładnie interesuje nas ta sekcja nmap Download Page i wybierzmy sobie Windows. I tutaj już po prostu wybieramy nmap w najnowszej wersji. Jak widzisz, jest to standardowy, klasyczny plik Excel, zatem wystarczy to pobrać na swój dysk, odpalić installer i zainstalujesz tą aplikację. Wydaje mi się, że tutaj nie ma wiele do tłumaczenia, prosta sprawa. To oczywiście też mamy inne paczki na inne systemy operacyjne, warto zwrócić na to uwagę. Natomiast my już tutaj nie będziemy pokazywać, jak instalować aplikację od zera. Wydaje mi się, że jeżeli już ktoś zabiera się za skanowanie sieci, no to na tym etapie wie, jak zainstalować aplikację. Zatem zamykamy tą stronę i przechodzimy do naszego Nmapa, właściwie Zenmapa. Pamiętajmy też o tym, że w Kali Linuxie, jak wejdziemy do terminala za pomocą chociażby tej ikonki, to mamy też dostęp do Nmapa z poziomu C L I. Zatem nie ma problemu, żeby wykonywać sobie skanowanie Nmapem w ten sposób. Natomiast jeżeli chodzi o tą aplikację, to Może sobie powiększymy, żeby było to lepiej widoczne. Przede wszystkim interesuje nas ta sekcja, bo tutaj wprowadzamy cel skanowania, jak również to miejsce, bo tutaj możemy wykonać różnego rodzaju skanowania. A jakie to są skanowania, to już Ci za chwilkę opowiem. I teraz wprowadzamy jakiś cel. Najbardziej banalny cel, jaki może być, to sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden, na przykład jeden, czyli mamy pojedynczy adres I P. I zwróć uwagę proszę teraz na to, co się dzieje poniżej, bo tutaj też masz komendę, którą możesz sobie po prostu skopiować, przejść do terminala i w tym miejscu ją sobie wkleić. Co to oznacza? To oznacza to, że w tym momencie wykonujemy właśnie ten typ skanowania. Ja go przerwę, bo oczywiście teraz rozmawiamy o Zenmapie, więc na tym się skupimy. Natomiast jeszcze warto zwrócić uwagę, że jeżeli wybierzemy jakiś inny profil, to ta komenda też się zmienia. Zobacz, teraz na przykład wybrałem skanowanie U D P, no i też podpowiedziały się konkretne opcje. Zatem jeżeli też chcesz się uczyć wykonywania komend w Nmapie z poziomu linii poleceń, no to to też jest fajna metoda, bo tutaj po prostu sobie przełączasz różne profile i później tylko podglądasz na to, co tu się pojawiło, czyli na przykład T cztery minus A, czyli w tym przypadku tryb agresywny. I naturalnie też teraz możemy po prostu odpalić skanowanie i poczekać na wyniki. No i zobacz, i w tym momencie zadanie już jest wykonywane. Po prawej stronie mamy między innymi zakładkę z portami. Tutaj będziemy mieć informacje o naszych portach. Będzie też taka prosta topologia sieci, aczkolwiek w przypadku jednego hosta tutaj też nie ma nic do budowania, zatem musimy zwiększyć zdecydowanie zakres, żeby mieć dostęp do takiej topologii. To za chwilkę zrobimy. Mamy też szczegóły, szczegółowe informacje na temat hostów, jak i też tryby skanowania, które są odpalone. Natomiast to jeszcze trochę potrwa. Jak widzisz, w tym momencie mamy niecałe dwadzieścia pięć procent wykonane, zatem delikatnie przyspieszę to nagranie i wrócimy, jak już będziemy mieli wyniki. I zobacz, po chwili mamy wyniki. Mamy tutaj oczywiście taką wersję terminalową, którą możemy sobie tutaj przejrzeć, zobaczyć, co ciekawego nam się udało odkryć. Też są próby uruchomienia skryptów. Natomiast to, co nas przede wszystkim interesuje, to ta sekcja. Tutaj mamy porty, które znaleziono, które są zamknięte i które są otwarte. Zatem mamy między innymi tu port pięćdziesiąty trzeci, jak i chociażby popularny port osiemdziesiąty. Przejdźmy do zakładki Topology. Jak widzisz, tutaj nie ma wiele. Może wybierzmy sobie fisheye, troszeczkę przybliżmy. No i zobacz, właściwie to jest prosta topologia sieci w tym momencie, bo mamy naszego localhosta, z którego wykonujemy skanowanie i następnie mamy też nasz cel. Zatem niewiele tu się stworzyło, ale oczywiście jak zwiększymy zakres, to będziemy mieli lepsze rezultaty. Szczegóły, gdzie mamy między innymi informacje o naszym hoście, czyli w tym przypadku mamy informację, że działa.
Jest włączony, mamy adres I P, mamy M A C adres, mamy system operacyjny, zatem można powiedzieć, że bardzo dużo informacji już na samym starcie. I też oczywiście zakładka Scans. W tym przypadku możemy sobie po prostu sprawdzić, co zostało wykonane, a co ewentualnie jeszcze działa. Natomiast gdybyśmy chcieli mieć bardziej rozbite wyniki i też większą topologię sieci, no to oczywiście teraz możemy dodać chociażby maskę, czyli na przykład dwadzieścia cztery, dzięki temu przeskanowana byłaby cała sieć. Możemy też po prostu dać myślnik, czyli na przykład dać chociażby dziesięć i w tym przypadku będziemy skanowali adresy I P od jeden jeden do jeden kropka dziesięć. To skanowanie trochę trwało, zatem jakbyśmy teraz wybrali Intense Scan i też wybrali całą podsieć, no to to skanowanie by naprawdę długo trwało. Zatem to, co możemy zrobić, to zmienić profil skanowania. I zamiast skanowania intensywnego możemy wybrać albo ping scan, w tym przypadku po prostu będą pingowane kolejne hosty i tym samym też dosyć szybko zbudujemy topologię, ale nie będziemy mieć informacji wtedy o portach. Ewentualnie wybrać quick scan, który sprawdza tylko popularne porty domyślne i też pozwala nam zmapować topologię sieci. Zatem oszczędza nam sporo czasu, pozwala nam zrobić taki szybki rekonesans. No i w tym momencie to sobie właśnie wykonamy. Zatem wybieramy scan, no i czekamy na wyniki. Dodam od razu, że Quick Scan albo Ping, Ping Scan jest fajną opcją w momencie, jak podłączamy jakieś nowe urządzenie do naszej sieci i na przykład nie mamy informacji o tym, jakiego adresu I P zostało wskazane do tego urządzenia, czyli mamy na przykład nowy, nowy, jakieś nowe urządzenie, nowy router, nowy switch, cokolwiek, nie? Nowa drukarka, nie wiemy, jaki ma adres I P, to możemy sobie wykonać skanowanie naszej podsieci i następnie sprawdzić, jakie mamy adresy I P wykorzystane. Jeżeli coś by się nowego pojawiło, no to wtedy będziesz miał już odpowiedź, że to jest właśnie nasze urządzenie. No i zobacz, i w tym momencie mamy tutaj zwrot z naszej sieci. Możemy też sobie przejść do topologii. Możemy tutaj delikatnie zmienić też ustawienia. Wyłączmy to rybie oko. Nie, dobra, tak będzie zdecydowanie lepiej. Jak widzisz, to też nie jest jakaś mega rozbudowana topologia sieci, no bo też właściwie ciężko tutaj się spodziewać czegoś więcej. Mamy po prostu jedną podsieć i też oczywiście naszego localhosta, z którego było to skanowanie wykonane. Zatem mamy po prostu taką pulę adresów I P. No ale jest to już jakaś wizualizacja tego, co mamy w sieci. Zrobimy teraz szybki przerywnik, bo jeżeli chcesz się nauczyć Nmapa w pełni, poznać jego wszystkie opcje, dowiedzieć się, co znaczą konkretne funkcje, to sprawdź agendę mojego szkolenia, bo w tym momencie trwają zapisy do nowej grupy. W tym momencie mamy zapisy do drugiej edycji, jest jeszcze trochę czasu. Link jest dokładnie taki, ewentualnie po prostu możesz kliknąć link, który znajdziesz w opisie do tego materiału na dole. Zatem zapraszam, nie przegap, a my już wracamy do naszego Zenmapa. Dobra, wróćmy teraz do profili i do trybów skanowania, bo pewnie się zastanawiasz, do czego one właściwie służą. Ping scan i quick scan już wyjaśniliśmy, zatem chwila uwagi na pozostałe. I mamy tutaj między innymi Intense Scan.
I ten skan, można powiedzieć, że jest to typ skanowania agresywnego. Tutaj jest łączonych wiele technik. Zobacz, jak sobie wybierzemy, to mamy między innymi flagę A i flaga A oznacza tryb agresywny. Oznacza to to, że zostanie wykonanych sporo metod różnego rodzaju skanowania, będą używane skrypty, będzie też wykrywanie wersji usług aplikacji. Natomiast warto pamiętać o tym, że przy uruchomieniu takiego skanowania jest duża szansa, że zostaniesz wykryty. Zatem jeżeli ktoś ma jakiś S I E M, ewentualnie jakieś inne oprogramowanie do wykrywania podejrzanego ruchu, no to jest duża szansa, że wyłapie Twoje działania. Kolejna sprawa, Intense Scan plus U D P. To jest, można powiedzieć, że to samo, tylko że w tym przypadku dodajemy jeszcze skanowanie U D P. To będzie trwało bardzo długo, dlatego że skanowanie U D P jest zdecydowanie dłuższe niż T C P. Natomiast jest jeszcze coś takiego jak Intense Scan All T C P, bo domyślnie jak wykonujesz skanowanie, to używanych jest pierwsze tysiąc portów. Jeżeli chcesz mieć pełną pulę, w tym przypadku sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset trzydzieści pięć portów, zatem bardzo dużo, no to wybierasz właśnie ten tryb skanowania i zobacz, tutaj masz podane porty. No też tak w ten sposób wskazujemy porty. Jeżeli chciałbyś to zmodyfikować, na przykład skanować porty od jednego do dziesięciu, to tutaj po prostu wprowadzasz jeden dziesięć. Jak widzisz, tryb skanowania zniknął. Oczywiście też możemy tutaj sobie wyba-, wywalić tą naszą maskę, kliknąć scan. No i teraz mamy takie skanowanie, które przeprowadza agresywne skanowanie tego właśnie hosta o tym adresie I P, ale skupia się na tych dziesięciu portach. No i właściwie tutaj <laughs> nic szczególnego nie wykrył, co można powiedzieć, że nie jest zaskakujące w tym przypadku. No bo jaka usługa pracuje chociażby na porcie drugim? Daj znać w komentarzu, co mogłoby tu ciekawego działać. Ale dobra, lecimy dalej. Z kolejnych profili Intense Scan No Ping, czyli w tym przypadku mamy intensywne skanowanie, ale nie wykonujemy pingowania, czyli domyślnie po prostu anulujemy sobie ten proces pingowania, nie chcemy mieć weryfikacji, po prostu skanujemy od razu na żywca porty. Natomiast dalej jest coś takiego jak ping scan, czyli w tym przypadku mamy samo pingowanie. Gdybyśmy sobie teraz z-, odpalili ten rodzaj skanowania, no to nmap jedyne co by zrobił, to puszcza ping na tego hosta, sprawdza, czy jest on żywy i na koniec nam daje informację, że jeden host up, czyli w tym przypadku jest on osiągalny, no i tyle, nie mamy informacji o portach. I teraz dwa podobne skanowania, czyli Quick Scan, tutaj mamy skanowanie domyślnych portów, no i jeszcze Quick Scan Plus, które można powiedzieć, że jest taką wersją Pro tego, tego, tej opcji Quick Scan. W tym przypadku po prostu mamy też identyfikację wersji usług na znalezionych portach. Zatem jeżeli wybierzemy sobie coś takiego, Quick Scan Plus i znaleziony zostanie jakiś port, no to dodatkowo jeszcze nmap będzie weryfikował, jaka wersja oprogramowania jest używana na danym porcie i na danej usłudze. I jeszcze trzy opcje nam zostały, czyli Quick Traceroute. Tutaj można powiedzieć, że mamy standardowe wykonanie procesu Traceroute, czyli trasowanie ruchu do danego hosta.
Następnie mamy coś takiego, co się nazywa Regular Scan. To jest takie najbardziej standardowe skanowanie, zobacz, bez żadnych flag, czyli tak samo jakbyś odpalił po prostu nmap i dany cel, no to to właśnie by zostało tutaj wykonane. I to skanowanie, można powiedzieć, że zapewnia taki dobry kompromis pomiędzy czasem a dokładnością. Nie zawsze mamy rewelacyjne wyniki, ale do takiego szybkiego rekonesansu jak najbardziej się nada, chociażby po to, żeby wykryć to urządzenie nowe w naszej sieci, o którym wspominałem wcześniej. No i na koniec jeszcze mamy Slow Comprehensive Scan i to jest tryb skanowania najbardziej dokładny, też najwolniejszy, wykorzystuje wiele technik, sprawdza wszystkie porty, wszystkie usługi. Zobacz, no to polecenie jest naprawdę rozbudowane, możesz je sobie teraz odpalić i zobaczyć wyniki. I do tego Cię zachęcam. Daj znać w komentarzu, co udało Ci się wykryć za pomocą tego polecenia.
Jak sam widzisz, mega prosta sprawa. Oczywiście być może coś jest niejasne, być może chciałbyś, żebym jeszcze dodał w temacie. Zatem daj znać w komentarzu, co byś chciał, żebym dodał do tego nagrania, a być może stworzymy kontynuację tego właśnie cyklu. Ja już dziękuję, zachęcam do tego, żeby zasubskrybować ten kanał, jeżeli oczywiście nie chcesz przegapić kolejnych materiałów. Będzie mi też miło, jeżeli klikniesz łapkę w górę, to pozwala mi podbić zasięgi. I tym samym też YouTube częściej promuje moje nagrania, pokazuje też innym użytkownikom, a to oczywiście motywuje mnie do dalszego działania i tworzenia tego typu treści. Sprawdź też opis, tam wrzuciłem za darmo do pobrania checklistę i poradnik bezpieczeństwa serwerów. To Ci pomoże uchronić się przed działaniami, jakie pokazaliśmy dzisiaj. Zatem jeżeli chcesz być po drugiej stronie i po prostu się zabezpieczyć przed tym, że ktoś może skanować swoją sieć, to sprawdź koniecznie link poniżej. Ja już dziękuję i do zobaczenia. Cześć!